Cześć wszystkim! Witamy wszystkich serdecznie na kanale Fox Garden. Słuchajcie, zaczynamy sobie sezon od zielonego wydarzenia, jakim jest
Festiwal Roślin.
w Tarnobrzegu, moi drodzy, na hali Mosir. Chcielibyśmy Wam, moi drodzy, <laughs> pokazać rośliny, jakie tutaj są najbardziej popularne i dostępne w zakupie. Co my tutaj mamy?
Posiadamy takie cycasy, jeden z większych tutaj jest okazów. Tutaj jeszcze pokażemy.
Mamy jeszcze monstery, różnego rodzaju inne rośliny kolekcjonerskie w bardzo fajnych cenach i bardzo ładnie utrzymane są te rośliny.
Tutaj jest coś dostępnego takiego większego, widzę.
Oj, tak.
Co to za roślina jest?
Mamy jeszcze tak zwanego skrzydło kwiata, no i też są bardzo piękne okazy, duże, małe. Każdy znajdzie coś dla siebie tutaj.
No już pięknie kwitną na biało. <laughs>
Tak.
Dokładnie. Tutaj również mamy dypsisa, który jest jeden z najpopularniejszych palm uprawianych. Bardzo szybko schodzi, bardzo.
Gdzie można Was jeszcze spotkać na kolejnych imprezach?
Następne imprezy będą w Katowicach, w Rzeszowie, w Krakowie oraz w innych miastach. Trzeba wejść na naszą stronę na Facebooku i tam są wszelkie informacje na ten temat.
Rozumiem. Także serdecznie zapraszamy wszystkich widzów, jeżeli mieszkacie w okolicy. Myślę, że możecie wybrać coś fajnego <laughs> dla siebie.
Witam.
Tutaj jesteśmy przy kaktusach, moi drodzy. Co pan nam powie na temat tych kaktusów?
Posiadamy wiele kaktusów, wiele rodzajów kaktusów. Na przykład tutaj mamy Euforbię erythraea w donicy 21 cm, która potrzebuje średnio nasłonecznienia, mało podlewania, mała trudność, ale mało zaś oczyszcza powietrza.
I to jest właśnie ta, tak?
Tak, dokładnie tak. Za 149 zł.
Mamy tutaj jeszcze tego typu roślinki. Co to są za roślinki?
To są tak zwane muchołapki, które łapią muchy. W bardzo fajnej cenie, 23 zł. Nasłonecznienie dosyć średnie, trudność dosyć duża, bo trzeba dużo podlewać, ale oczyszczanie powietrza zaś dużo lepsze niż kaktusy.
Mamy coś tutaj bardziej egzotycznego, czyli cytryny, tak?
Cytryny, dokładnie, tak.
I to można hodować normalnie w warunkach domowych.
Dokładnie, to w warunkach domowych się hoduje. Nasłonecznienie dosyć małe, podlewanie też dosyć małe. Nie za mało, nie za dużo, żeby to jednak miało troszeczkę wody.
Tak, jednak te cytrynki potrzebują jednak troszeczkę tej wilgoci, prawda?
Dokładnie. Dokładnie. Trudność dosyć mała, ale oczyszcza powietrze w dobry sposób.
Dobrze. I jaka jest ich cena?
Cena to jest 137 zł. Myślę, że piękna roślina za taką cenę.
Piękna roślina. Tutaj znajdujemy się przy takiej skromnej roślince, którą potocznie nazywano pieniążek, tak?
Pieniążek.
Prawdopodobnie ze względu na kształt liści przypominający monety. Co możesz nam powiedzieć o tej roślinie?
Nasłonecznienie dosyć duże, dosyć trzeba dawać tej roślince trochę słońca. Podlewanie też, żeby miało jednak wodę. Trudność mała, oczyszczanie powietrza małe, ale jest to w 100% bezpieczne dla zwierząt.
Tak, i czyli polecane jest dla właścicieli kotów i innych zwierzątek, które mogą podgryzać roślinki, tak?
Kotów, psów. Dokładnie.
Czyli jest to jedna z niewielu roślin, które nadają się do obecności zwierząt domowych, tak?
Zwierząt. Dokładnie.
Jaka jest ich cena?
Cena to jest 9 zł za doniczkę 6 cm.
Nie, nie.
Dobrze, i tutaj pan nam chce zaprezentować jeszcze różnokolorowe różyczki, tak?
Dokładnie, tak.
Jaka to jest odmiana tych róż? Bo to są takie chyba mniejsze, prawda?
Tak, jedne z mniejszych różyczek to są rosy kordany w miksu. Nasłonecznienie do tego jest dosyć słabe, nie trzeba dużo. Podlewanie, trzeba podlewać różyczki, żeby ładnie rosły. Trudność mała, oczyszczanie malutkie, ale są również bezpieczne dla zwierząt.
Także również polecamy dla właścicieli zwierzaków domowych takie oto piękne, kolorowe kwiaty. I jaka cena jest tych różyczek?
Cena to jest 18 zł za doniczkę 10,5 cm.
Tutaj mamy jeszcze do zaprezentowania książki, które również są do zakupienia. Co możesz nam powiedzieć o tych książkach?
Są to książki od nas zrobione do 130 najpopularniejszych roślin doniczkowych. Znajdziemy w nich różne zastosowania do roślin, jak na przykład tu mamy dracenę, jak pielęgnować, jak zraszać, jak rozmnażać, jaka jest ochrona przed nimi i znajdziemy wiele, wiele gatunków do tego.
I są to między innymi rośliny, które możemy znaleźć tutaj na wydarzeniu, tak?
Posiadamy, tak, również, tak, dokładnie.
Czyli można je traktować w pewnym rodzaju jako katalog.
Dokładnie.
Także serdecznie zapraszamy do zakupu. Cena takiej książki to 55 zł.
55 zł.
Myślę, że za taką książkę grubą nie jest to cena wygórowana, a informacje są cenne.
Wiele można się dowiedzieć.
Czyli na tym wydarzeniu można znaleźć również nie tylko rośliny, ale zarówno doniczki do tych roślin, prawda?
Również doniczki. Tak, dokładnie, żeby od razu para była.
Tak, dokładnie. Mamy tutaj doniczki ceramiczne i są może jakieś z tworzyw różne, czy tylko ceramiczne?
Dokładnie. Są plastikowe również, tak.
Mhm.
Tu akurat nie ma, tam dalej są.
Dobrze, tu pokażemy, co mamy dostępnego. Widzę, że są doniczki nawet od 4 zł.
Tak, dokładnie.
Także ceny dość dobre.
Posiadamy również też zraszacze różnego rodzaju,
Mhm.
konewki
Są doniczki ceramiczne. I tutaj dział z plastikowymi.
plastikowymi. Transparentne tak zwane.
Są również jakieś takie ozdobne bardziej, ale również transparentne. Podejrzewam, że dobre pod storczyki.
Dokładnie.
Widać wszelkie korzenie. Tutaj mamy do zaprezentowania również podłoże oraz odżywki, tak, do roślin, które możemy sobie zakupić w tym dziale.
Podłoża. Dokładnie.
Jaka to jest firma, moi drodzy?
To jest firma Airplants.
Mam zdjęcie.
<laughs> Przyszedłeś na festiwal roślin, zadowolony jesteś? Tak? Fajnie? Jaką masz roślinkę? Piękna, kolorowa, tak?
A o jakiej marzysz, żeby kupić?
Kaktus.
Kaktusa? Masz tutaj do wyboru dość sporo kaktusów, prawda?
Kaktusy.
Jak? Chcesz być na YouTubie? Pokażemy cię. Kogo chciałbyś pozdrowić?
Rodziców.
Rodziców, także pozdrawiamy rodziców, tak? A z kim przyszedłeś dzisiaj tutaj na imprezę?
Babcią.
Z babcią. Jak ma babcia na imię? Piękna to babcia twoja.
Dorotka.
Babcia Dorotka, super. Babcia też kocha kwiatuszki, tak? Pięknie. Także pozdrawiamy rodziców.
Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Słuchajcie, jeżeli film Wam się spodobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, aby być na bieżąco. No i zapraszamy na kolejne wydarzenia Festiwalu Roślin i oczywiście na stronę na Facebooku.
Na festiwalroślin.pl, także będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami i kiedy wydarzenia będą. Po całej Polsce jeździmy także. Nawet na Czechy już są wydarzenia takie, więc tak, już międzynarodowo.
Także już międzynarodowo działacie. Dobrze, dziękujemy serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!